Bardzo często mówimy o tym, jak ważne jest regularne wypuszczanie szczurów na wybieg, jak ważne jest zajmowanie się tymi szczurami, poświęcanie im czasu, uwagi, przygotowywanie nowych zabawek. Natomiast dużo rzadziej mówi się o tym, jak ważna jest regularna kontrola i to nie tylko ta już u weterynarza związana z badaniami krwi na przykład, tylko taka codzienna, regularna kontrola, takie badanie naszych szczurów w celu zapobiegania chorób. O czym tutaj będziemy mówić? Bardzo ważne jest, aby na co dzień, kiedy bawicie się z tymi szczurami, wyrobić w sobie też nawyk oględzin tych szczurów, sprawdzając je pod kątem potencjalnych różnych chorób, które mogą się przyplątać nawet z dnia na dzień. Co to może być? Mogą być to na przykład ropnie, które pojawiają się znienacka często i rosną w oczach dosłownie, bo często ktoś mówi, wczoraj nie było, dzisiaj urosło i tak może się tak zdarzyć, że coś urośnie nam bardzo szybko. Może pojawić się jakaś nagła opuchlizna związana choćby z ukąszeniem pająka, tak? Cokolwiek niespodziewanego, dlatego bardzo ważne jest, abyśmy wyrobili sobie właśnie nawyk badania oględzin tych naszych szczurów na co dzień. Jak to robić? Kiedy siadacie ze szczurami do zabawy, tak? Kiedy je wypuszczacie, czy kiedy już mają wracać do klatki, wybierzcie sobie zawsze taką porę w ciągu dnia, kiedy każdego z tych szczurów będziecie brali do ręki i dokładnie oglądali. Co to znaczy dokładnie oglądali? To nie chodzi tylko o to, żeby podnieść szczura i go tak poprzeglądać z grubsza, ale ważne jest poprzyglądanie się i pomacanie dokładnie różnych szczurzych części ciała. To znaczy tak, zaczynając od głowy, musicie przyjrzeć się oczom, czy jedno się bardziej nie wybałusza od drugiego, czy nie widzicie zmian koloru, czy nie pojawia się jakieś podejrzane zbielenie, zgrubienie w gałce ocznej, tak? Czyli przyglądamy się, czy oczy zachowują ten sam kolor, tą samą wielkość, tak? Czy są równie błyszczące, tak? Nie jest któreś z nich bardziej matowe. Jeżeli nie jesteście pewni, a mamy zazwyczaj oczywiście kilka szczurów, możecie porównać te oczy tego szczura z innym szczurem na przykład, tak? Czyli przyglądamy się jego oczom. Nos. Czy nie ma wydzieliny, nie ma porfiryny, czy nie smarka, nie kicha za często. Oglądamy pysk, sprawdzamy, czy nie pojawiło się żadne zgrubienie, patrzymy na długość zębów, czy są równe, czy nie ma jakichś przerostów. Zaglądamy do uszu, też, żeby zobaczyć, czy nic nie ma w środku, bo możliwe, że na przykład starszy szczur też nie będzie miał możliwości domywania tych uszu dokładnie, więc zaglądamy do środka, obmacujemy tutaj pyszczek, czy nie pojawiły się żadne zgrubienia, obmacujemy całą głowę, sprawdzamy też boki uszu, czy tam nie wyczujemy żadnych strupków ani zgrubienia, tak?
Co następnie? Obmacujemy całą resztę ciała szczurzego, czyli dokładnie milimetr po milimetrze, można powiedzieć. Palcami sprawdzamy całego szczura, czyli od tej głowy zaczynając, przechodzimy na tułów, dokładnie całe plecy, pod pachami, klatka piersiowa, brzuch, potem jedziemy do końca, czyli jeżeli mamy samce, obmacujemy też jądra, ogon sprawdzamy, łapki obmacujemy i sprawdzamy. I teraz tak, jeżeli chodzi o obmacywanie, są dwa rodzaje sprawdzania. Jedno to jest takie delikatne, można powiedzieć, szuranie palcami w futerku, tak? Rozchylanie tego futerka, sprawdzanie delikatnie, czy coś nam nie podrażni opuszków palca, czyli coś się nie znajduje na skórze, typu strupek, tak? Czy jakieś wybrzuszenie, jak również przyglądanie się, czy czegoś nie zauważymy w tej skórze. Mogą być to strupki, mogą być czarne kropeczki, a może być coś, co się porusza, tak? Czyli dokładnie przeglądamy to futerko, milimetr po milimetrze, badając opuszkami i oglądając. Zwracamy uwagę oczywiście tutaj za uszami, czy coś nie widzimy, tak? U nasady ogona przeglądamy. I teraz druga rzecz, jeżeli chodzi o obmacywanie całego ciała, to jest już takie mocniejsze ściskanie, nazwijmy do tego szczura. Oczywiście z wyczuciem, ale już mocniej przyciskamy, wyszukując różnych zgrubień. Zgrubień pod skórą, czyli bierzemy fałd skóry, tak, i obmacujemy cały tułów tego szczura pod pachami, wyszukujemy zgrubienia, ale również jeżeli macamy już jamę brzuszną, to dokładniej wgniatamy się tymi palcami i patrzymy, czy nie wyczuwamy czegoś podejrzanego w jamie brzusznej. Jeżeli wyczujecie jakieś dziwne zgrubienie, nie jesteście pewni, możecie porównać to z drugim szczurem, bo być może wyczujecie jakiś narząd po prostu i nie ma powodu do paniki. Przechodząc w stronę już narządów rozrodczych, dużo osób wyczuwa kupy, <laughs> często, które są już na wylocie, więc tak jak mówię, tutaj oczywiście porównajcie sobie to z drugimi szczurami, żeby zobaczyć. No i jeżeli chodzi o jądra, też macamy, dlatego że musimy poznać ich strukturę, bo często pojawiają się guzy i im wcześniej je wykryjecie, tym lepiej, ale pojawiają się też stany zapalne, które są do przeleczenia, jeżeli są na wczesnym etapie wykryte. I teraz wczesny etap to znaczy w momencie, kiedy obmacujecie, może się przydarzyć, że jedno jądro jest troszkę twardsze, troszeczkę większe, na oko nie widać, ale jak macacie, to się już okaże, że tak. Jest nierówne, też nie widać, ale macając tak. Poza tym one nie są takie całkowicie jednolite, więc też musicie się nauczyć rozróżniać prawidłową budowę, tak, tego szczura, czyli jego narządów wewnętrznych, czy takiego jądra, od już nieprawidłowej. I znowu, mając materiał porównawczy, sprawdzacie sobie z innymi szczurami. Jeżeli dalej nie jesteście przekonani, oczywiście możecie się umówić wtedy na wizytę weterynaryjną. Obmacując, równocześnie też oglądamy, możemy wyczuć zgrubienie, może być to na przykład właśnie pojawiający się ropień, możemy zauważyć coś, że nam wyskoczyło, pojawiają się często guzy listwy mlecznej, więc to jest bardzo ważne. Zaczęliśmy od głowy, tak, obejrzeliśmy oczy, nos, zęby, uszy. Zaczęliśmy obmacywać całego szczura. Oglądamy łapki, tak, sprawdzamy, patrzymy, czy wszystko w porządku jest z paluszkami, czy nie ma żadnych ran, czy nie ma żadnych strupków, ze stopami. Jeżeli chodzi o stopy, patrzycie, czy nie ma żadnych zaczerwień, zmian kolorytu, zmian grubości skóry podejrzanych na stopach, dlatego że tutaj mogą się pojawić duże problemy, tak? Pododermatitis, który jest ciężko leczalny, więc zwróćcie też uwagę na to, czy nic się nie dzieje na szczurzych stopach. I sprawdzamy też cały ogon, patrząc, czy tam coś nie wyskoczyło na nim, czy nie ma jakichś podejrzanych zgrubień. Przyglądamy się też tej budowie szczura, możemy popatrzeć od góry, od boku, tak? Czy nie odstaje, nie ma jakiejś opuchlizny podejrzanej i nasłuchujemy. Możecie nawet w warunkach domowych nauczyć się tak po prostu na ucho brać tego szczura, przykładać sobie ucho do klatki piersiowej jego i wsłuchiwać się w to, jak oddycha, żeby nauczyć się tego jego codziennego oddechu, dlatego że wtedy też bardzo szybko usłyszycie małe zmiany, na przykład delikatne chrumkanie, czasami jeszcze nie słychać bardzo, ale na przykład przyłożycie i usłyszycie, że ten szczur szeleści, syczy, coś jest nie tak, nie? Bierzecie drugiego szczura, no tutaj nie, trzeci też nie, a ten jakoś szeleści. Na oko nie wygląda, żeby był chory, a na osłuchu już zauważacie, że coś się dzieje, czyli macie sygnał, trzeba iść do weterynarza. Patrzymy też oczywiście, czy sierść nie jest nastroszona, czy ten szczur zachowuje równowagę, czy ma władne wszystkie cztery łapki, czy normalnie na nich może się przemieszczać, stawać, tak, chwytać normalnie pokarm w dwie <laughs> łapki, tak, stojąc na dwóch pozostałych, czy jest w stanie unieść, tak. Oglądacie zachowanie tego szczura, jego przemieszczanie się, jego aktywność, przyglądacie się, czy jego aktywność jest taka sama jak na co dzień, czy nie spadła. To jest wszystko to, na co zalecam Wam codziennie zwracać uwagę. Zajmie Wam to chwilę, krócej niż ten filmik, dlatego że tak naprawdę, jeżeli macie doświadczenie, to jest bardzo szybki taki przegląd szczura, a może uchronić Was i szczura przed dużymi problemami.